Jaś Fasola to absolutny fenomen. Byłem w szoku, gdy odwiedzałem kanał tej serii i patrzyłem na liczby. mister Bean był jednym z moich ulubionych seriali, jakie widziałem w dzieciństwie. Nie jestem fanem głupich komedii, bo już od dekad uwielbiam filmowe dramaty. A wiecie, jak to jest z wracaniem do bohaterów naszego dzieciństwa? Lepiej nie psuć sobie wspomnień, bo często te same filmy wydają się dorosłym już nam naiwnie głupie. Lepiej zapamiętaliśmy je przez sentyment, jednak z Jasiem ta zasada nie działa. Gdy odświeżałem sobie jego odcinki, byłem w szoku, jak nadal dobrze się bawię. Zamknięte ulice, masa statystów. Dostrzegłem też rozmach, który towarzyszył tej produkcji. Wynajęte hotele, a wszystko to dla kilku krótkich scenek. Nieźle się zdziwiłem, dowiadując się, że powstało jedynie szesnaście odcinków. Wyobrażacie sobie, że tak mało? I fenomenem jest to, że po trzydziestu dwóch latach od ostatniego odcinka Jaś Fasola ma nadal fanów. Jakie inne nierozwijane show przyciąga wciąż tyle oglądających?